Siemaneczko, siemaneczko, witam was bardzo i to bardzo serdecznie, z tej strony DeXo. A dzisiaj troszeczkę porozmawiamy na temat World of Tanks. Dużo osób zazwyczaj gra w takie różne gierki darmowe i tak dalej. Więc rzecz biorąc, yy, nagrywam ten odcinek dla osób, które jakby zaczynają dopiero swoją karierę w World of Tanks, jak i osób już, które grają. Dlaczego to nagrywam? Z prostej przyczyny, ze względu na to, że gram w tą grę od dwa tysiące jedenastego roku, gra się strasznie zmienia i moje konto zostało zresetowane raz. Tak samo mój brat, e, jakby przyczynił się do tego, żeby, że mnie wciągnął w tą gierkę World of Tanks. No i postanowiłem, że nagram tutaj dla was taką małą, można powiedzieć, informację, jak grać, czym, czym grać. Może wezmę kamerkę jakoś tak, żebyście widzieli drzewko. O, tak zrobimy. Jesteśmy w linii niemieckiej, rzecz biorąc. Jeśli podobają Ci się takie poradniki czy coś, możesz zostawić lajeczka, mordeczko, jakiś komentarzyk, jakąś opinię swoją możesz też ponapisać, wiadomo. Eee, to będzie poradnik dla osób, które by chciały zaczynać tą grę grać, ale nie wiedzą czym, jak grać i tak dalej. Eee, Pokrótce, potem pokażę jeszcze ustawienia gry, jak, żeby mieć większe F P S-y, żeby lepiej się grało, zoptymalizowana ta gra była, jak i dla słabych komputerów, jak i dla lepszych. Więc rzecz biorąc, powiem tak, Niemców, jak widzicie sami, to jest świeże konto, ono ma prawie sześć tysięcy bitew. Mam Taschenrata wbitego niedawno. Jeśli jesteś początkującym graczem, bardziej skupiłbym się na czołgach y, ruskich. Dlaczego ruskich? Ze względu na to, że I S siedem jest strasznie mobilnym czołgiem. Jak widzicie, jak ja zacząłem konto robić, to pierwsze co wbiłem I S siedem. To jest czołg, który ma e, u mnie zagrane, żeby wam nie skłamać, e, chyba najwięcej bitew, kliknijmy. <clears throat> czterysta bitew mam tym czołgiem zagrane, pięćdziesiąt siedem procent <clears throat> zwycięstw, więc powiem tak, I S siedem został znerfiony, aczkolwiek nadal jest dobrym czołgiem, ale trzeba uważać na dolną płytę. Pokażę wam, o którą mi płytę chodzi. Chodzi mi o tą płytę tutaj, w tym miejscu. Bo ten czołg, jak sami widzicie, wszystko wchodzi. A jak się ustawicie, o, tutaj nie przebijecie w tą płytę, ale na przykład tu się, tu się da przebić, tu się da przebić.
Więc trzeba uważać. Tu w ogóle nie przebijecie, nie? Chyba że będziecie trafiać mniej więcej. Się czasem dziwię, bo jak czołg na przykład stoi sobie tak, nie? On kątuje się czy coś i czasem mi tu wchodzi. W te boczki tutaj. Górną, górne w ogóle te, te, te mało kiedy bije, bo no, jak sami widzicie, ciężko je dostrzec. Uważać na dolną płytę, chować się dolną płytą. To jest taki poradnik dla ludzi, którzy dopiero zaczynają grę, więc jeśli jesteś już stałym graczem, no to doskonale o tym wiesz. Yy, mam jeszcze obiekta zrobionego. Obiekt w porównaniu do I S A mniej amoraki wchodzą i ma słabszy pancerz. Tam był sto siedemdziesiąt albo sto osiemdziesiąt tutaj, a tu ma osiemdziesiąt. Więc tu wszystko wchodzi jak masło. Co innego jak na wieżę zagracie, to macie, widzicie, dwieście sześćdziesiąt osiem, to już jest lepszy pancerz. Potem, jak zrobicie sobie I S A siedem, potem możecie mieć kareczkę, bardzo ładny czołg, fajny, g-, gram nim, y, wbijam dalej, bo mam jeszcze trochę ulepszeń do zrobienia. I powiem wam, naprawdę super czołg jest, super zajebisty. Potem z ruskich, po prostu jak zrobicie I S A siedem, chyba że lubicie ci-, ci-, medami czy tam zagrać, bo powiem tak, początkowi gracze zazwyczaj wybierają czołgi ciężkie, no bo wiadomo jak to jest, y, każdy człowiek wybiera co tam by chciał. Ja jestem zdania takiego, że dla początkującego gracza fajnie by było jakiś mobilny czołg, który potrafi zadawać damage, potrafi się kątować i szybko nie zginiesz. Jak będziesz się ładnie, fajnie ustawiał, to oczywiście wszystko da radę zrobić. Yy, następną rzeczą jest U S A. I tutaj <clears throat> polecił tak samo bym E pięć. Jest ona jedną z topowych czołgów, które naprawdę też są fajne do grania. Dolna płyta wiadomo, trzeba ją chować, kryć się, ale tu, tu już się rze-, dzieje rzeźnia. Tu ciężko przebić w te miejsca właśnie o dwieście pięćdziesiąt cztery penetracji, to jest naprawdę bardzo dużo. sto czterdzieści, no tutaj już, ale jak się skontujecie na przykład, no to ciężko w taki czołg strzelić od-, pod kąt, sp-, jak jest pod kątem, nie? Dlatego mówię, no jeśli gra się czołgami, polecam dla początkujących grać czołgami ciężkimi, czyli U S, y, U S A E pięć, czyli ten czołg, i I S M siedem z ruskich. Później dopiero możecie podejść na jakieś niszczyciele, y, jakieś medy.
Ale najpierw trzeba zobaczyć, jak się czujecie w danym czołgu, bo jak się nie będziesz czuł w ciężkim, no to możesz grać też medami. A z medów, jeśli z tego co ja będę chciał robić, no to robię Pattona. Bardzo fajny czołg. Z niemieckich Leopard, jeden z też zajebistych topowych czołgów. On ma naprawdę bardzo, zresztą wam mogę tu pokazać, e, tu nie, ale wykrywalność, on ma strasznie dużą wykrywalność. To jest naprawdę jeden z topowych czołgów, który się najbardziej kamufluje. A jeśli chodzi o jakieś inne czołgi typu, nie wiem, Francja. Francja strasznie jest papierowa. Naprawdę. Jedynie z Francji mogę polecić E B R-a, Batchata, jeśli chcesz medami grać, oczywiście. Są bardzo mobilne czołgi, bardzo fajne, bardzo szybko, fajnie spotują. Mogą wjechać ci na dupę, strzelić fajnie, jakiś czołg zastrzelić. Potem, y, jeśli ktoś będzie chciał z niszczycieli robić, polecam Badgerka. Badgerka ja akurat nie robię, bo jest akurat za wolny. Eee, ja tu B Z mam jeszcze zrobioną, więc jak ktoś będzie chciał robić jakiś czołg z ciężkich, B Z, wow, naprawdę czołg rewelacyjny. Ja naprawdę gram jedenastką, mam ją zresztą, <clears throat> jak sami widzicie, ulepszoną na maksa. Czołg ma na dziale sześćset dziewięćdziesiąt pe-, tego damage'a, penetracji dwieście sześćdziesiąt, na goldowym trzysta dwadzieścia pięć, to jest naprawdę dużo, jak na ciężki. Ja najwięcej ile jednym strzałem to chyba dziewięćset, coś ponad dziewięćset damage'a zadałem jednym, jednym strzałem. Więc dwa takie strzały i czołga nie ma. Zależy meda, nie? Bo meda to tam wiadomo, d-, dwa strzały i go nie ma. No ale ciężkiego z trzy, cztery strzały. Ja Mausa chyba cztery strzały oddałem w Mausa i całego go zjadłem. Więc naprawdę no czołg rewelacyjny. Tym bardziej, że jak się schowacie na dolnej płycie, wieżyczka fajnie też broni. Super, super po prostu czołg, nie? No i oczywiście zachęcam ludzi, którzy dopiero grają, wchodzić codziennie i otwierać kalendarz. Patrzymy, co dzisiaj jest ciekawego. A jakaś Aleksandra, tu jakiś ten. Już trochę rzeczy, kurde, człowiek ma. Jeśli chcecie jakąś zarabiarkę czy coś, polecam X M-a. Jeśli ktoś ma bardzo fajny, przyjemny czołg, niszczyciel. Zadaje mniej więcej od pięćset do siedemset, osiemset damage'a. Jako ósemka to jest naprawdę wow. Jedynie no, ten problem czołgu jest taki, że no pancerz, nie? No, no nie będę ukrywał. Tu wszędzie wszystko wchodzi.
Jedynie jak się dobrze skontujecie, no to ciężko, ale ten czołg jest ciężki do ogarnięcia. Kiedyś grałem T trzydzieści cztery, zrezygnowałem z tego czołgu, no bo mam wiele fajnych innych czołgów. Mam tutaj taką dziewiątkę na przykład. Teraz Strixa wydropiłem, bardzo też fajny, przyjemny czołg. T pięć, yy, to jest polski akurat, pięćdziesiąt sześć T P, też zajebisty, cię-, yy, niszczy, ciężki? Ciężki to jest. Też bardzo fajny czołg. Yy, Luigi, ja to tak na niego mówię, projekt, bardzo też zajebisty czołg. Wali po sto pięćdziesiąt, bo to jest ze skrzynek, yy, świątecznych. Wali po sto pięćdziesiąt, ma sześć pestek i wystarczą dwa takie magazynki i czołga nie ma. Też fajny czołg. E sześćdziesiąt pięć, zarąbisty czołg, też polecam. Tylko wiem, że teraz ciężko go je wydropić, bo już ich nie ma, były eventowe. E, jeśli robicie kampanię, polecam, ale ten czołg nie nadaje się do grania. Tak naprawdę, jeśli ktoś zrobi go w kampanii, chodzi mi o tą kampanię. Jeśli ktoś go zrobi, odradzam go, nie? Naprawdę. Jeśli zrobicie Draveka, zajebisty czołg. Oglądałem, widziałem, jak on gra. Mam znajomego, u którego grałem na koncie. Czołg jest naprawdę wow. Dlatego go robię. <laughs> Więc jeśli się wam podoba taki odcinek z takich ciekawostek o wocie czy coś, chcecie tego więcej, zostaw lajeczka, komentarz. A ja się z wami żegnam i do usłyszenia. Czołgiści, trzymajcie się, cześć. Trz.